Hejka, dzisiaj mam Wam do pokazania październikowe pudełko beglossy. Dostałam je już jakiś czas temu i dzisiaj pokażę Wam, jakie produkty tutaj się znajdują. W tym miesiącu były 4 warianty pudełka i w każdym znalazło się minimum 5 pełnowymiarowych produktów. Dobra, więc tutaj mam dwie ulotki i pierwsza z nich to jest sklep internetowy Yasumi. Tutaj mam jakieś zniżki przy zakupach za minimum 60 zł oraz przy zakupach na minimum 130 zł. A tutaj mam bon o wartości 50 zł do sklepu Bingo Spa. A teraz przejdę już do produktów, jakie były w październikowym pudełku. Pudełko nazywało się Zrelaksuj się. Z tego co widzę, wszystkie produkty, czyli 6 tutaj mam rzeczy, wszystkie to są pełne produkty. Tak jak mówiłam, miało się znaleźć minimum 5 pełnowymiarowych produktów, a ja mam wszystkie 6, więc to bardzo fajnie, dlatego że można te rzeczy naprawdę przetestować. Więc pierwszą rzeczą, jaką tutaj mam, jest maska odżywiająca z Aussie. Jest to specjalna formuła z australijskim olejem jojoba. Pomaga odzyskać kontrolę i wygładzić puszące się włosy. Nawilża je, pozostawiając piękne i lśniące na dłużej. I ja o tych produktach bardzo dużo słyszałam, o szamponach i o odżywkach, ogólnie o firmie. Bardzo chciałam coś z tego mieć, ale nigdy nie miałam okazji kupić, dlatego cieszę się, że w pudełku ten produkt się znalazł. I tutaj, tak jak mówię, wszystkie produkty, jakie będę Wam pokazywać, są to pełnowymiarowe produkty. Tutaj akurat jest 250 ml. Drugą rzeczą, jaką znalazła się w pudełku, jest płyn micelarny. Łagodnie, ale wyjątkowo skutecznie oczyszcza skórę twarzy, oczu i ust, nawet z wodoodpornego makijażu. Zapewnia optymalną pielęgnację i nawilżenie również wrażliwej skóry. Tutaj mamy 200 ml za około 19 zł. Co do płynów micelarnych, ja lubię, jak takie produkty się w pudełkach znajdują, dlatego że to mi się nigdy nie zmarnuje. Jest to płyn micelarny z firmy Bioliq. Nigdy nie miałam takiego produktu ani nic z tej firmy, więc na pewno bardzo chętnie to przetestuję. Trzecim produktem, który znalazł się w październikowym pudełku, jest krem nawilżający Urea 5%. Zaawansowana formuła kosmetyku sprawia, że skóra staje się głęboko i długotrwale nawilżona. Krem łagodzi i koi podrażnienia o różnym podłożu, m.in. spowodowane czynnikami atmosferycznymi. I tutaj jest napisane, że najlepiej go właśnie stosować, kiedy mamy skórę zniszczoną przez, nie wiem, niską temperaturę, wiatr, no i na przykład suchości skóry o podłożu genetycznym. Ja nigdy takiego kremu nie miałam, więc również jestem bardzo ciekawa. Tutaj mamy 50 ml i tutaj cena jego to jest 29 zł, również pełen produkt. No i tutaj właśnie krem ten ma przede wszystkim wygładzać oraz przywracać miękkość skórze. Kolejnym produktem, który był w pudełku, jest odżywka 5.1 do skórek i paznokci. Skutecznie regeneruje słabe i zniszczone paznokcie oraz skórki wokół nich. Tutaj mamy 2 ml i cena to jest 9,90. Z tego produktu jestem bardzo zadowolona, dlatego że ja mam z paznokciami duży problem, czy właśnie ze skórkami, więc taki produkt na pewno się przyda. Piąty produkt w tym pudełku to peeling dotleniający, delikatny peeling enzymatyczny, który dostarcza skórze tlen oraz nadaje jej gładkość i miękkość. Zawarty w nim tlenek cynku oczyszcza skórę. Tutaj mamy 75 ml, cena to jest około 35 zł, również jestem bardzo tego peelingu ciekawa. I już ostatnim produktem, jaki znalazł się w pudełku, jest prezent. I jest to maska Compress 4D, rewolucyjna maska nasączona aktywnymi składnikami, która idealnie dopasowuje się do kształtu twarzy.
Równomiernie rozprowadza skoncentrowaną formułę oraz skutecznie działa w kierunku wnętrza skóry. Maska tutaj przede wszystkim ma intensywnie nawilżać i dotleniać skórę. Zawiera witaminę B, C i E, więc również jestem jej bardzo ciekawa. Jeszcze takiej maski, która dopasowuje się do kształtu twarzy, nie miałam, więc jestem bardzo ciekawa, jak się sprawdzi. Więc ogólnie co do pudełka jestem bardzo zadowolona z tych produktów i przede wszystkim też dlatego, że każdy z nich jest pełnym produktem, więc spokojnie można te wszystkie rzeczy przetestować. Więc co do tych produktów, to z wszystkich jestem zadowolona, nie ma takiego, który by mi się nie spodobał. Jednak takim moim ulubionym produktem z pudełka będzie ta 3-minutowa maska odżywiająca z Osii, dlatego że ja o Osii naprawdę bardzo dużo słyszałam i wiele dziewczyn polecało te produkty, czy tam szampony, odżywki i zawsze chciałam sobie coś kupić, ale jakoś nigdy nie miałam okazji, więc to jest produkt chyba taki mój ulubiony. Natomiast tak jak mówię, wszystkie produkty są naprawdę bardzo fajne, no i wszystkie to są pełnowymiarowe produkty. Więc to by było na tyle, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Standardowo pamiętajcie o kciukach w górę i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa! I pierwsza rzecz, o której chciałabym Wam powiedzieć, jest błyszczyk, którym jestem zakochana, który moim zdaniem jest po prostu obłędny.